Dzień dobry Państwu. Dzisiaj porozmawiamy z naszym ekspertem o ściąganiu na lekcjach. Jak to się robi, jakie są najlepsze sposoby, żeby nie męcząc się za bardzo uzyskać dobry stopień z jakiegoś przedmiotu.
Tak, bo jak wiedzą Państwo, szkoła tak naprawdę nie przygotowuje do życia i tak naprawdę umiejętność ściągania jest niezbędna. No to jest wręcz konieczna, także że myślę, że w ogóle powinna być lekcja, jak należy ściągać.
No właśnie, jakie zna Pan sposoby ściągania? Skuteczne.
Myślę, że każdy sposób, w którym się nie ujawniamy z tym, gdzie nie jesteśmy złapani, jest dobry. Oczywiście zależy też, tutaj trzeba wykazać się na pewno dużym sprytem i w zależności od tego, jaki jest nauczyciel, bo są nauczyciele, których jest bardzo, bardzo trudno oszukać i wtedy musimy przejść do bardziej skomplikowanych sposobów. No.
To może ja zacznę od sposobów, które ja stosowałem i były skuteczne i nikt mnie nie złapał albo udawał, że nie złapał. Więc pierwszym sposobem jest napisanie sobie wszystkiego na ławce ołówkiem tuż przed klasówką. Jeżeli mamy taką możliwość, jeżeli możemy wejść do klasy i sobie wszystko piszemy, jeżeli to jest na ławce własnej, na tej, przy której będziemy siedzieć ołówkiem. Wzory z matematyki, odpowiedzi z historii czy tam czegokolwiek. A drugim sposobem, który był bardzo skuteczny, było pisanie na czystej kartce wypisanym długopisem od tych treści, które mają być na klasówce. Czyli wypisany długopis i piszemy takim jakby niewidzialnym pismem, a potem sobie siadamy na ławce, obok której, na którą świeci z której strony słońce i wtedy sobie możemy odczytać tą ściągę i odpowiedzieć na pytania zadane na sprawdzianie. A pan jakie sposoby zna?
Jednym ze sposobów jest na przykład umieszczenie kartki na plecach osoby siedzącej przed nami. Oczywiście bardzo dobrym sposobem jest zrobienie tego na przykład dla nauczyciela, który chodzi wtedy on na pewno się nie zorientuje. Czyli podchodzimy do nauczyciela i klepiemy go po plecach, prawda, takim serdecznym, serdecznym, gorącym ruchem i wtedy przyklejamy mu tą.
I nalepiamy mu tą kartkę.
Jeżeli on na przykład siedzi cały czas, prowokujemy go w ten sposób, żeby on zaczął chodzić po klasie.
No ale to chyba trzeba napisać drukowanymi literami jakieś tam wzory, czy tam cokolwiek, żeby to się dało odczytać, kiedy on chodzi.
Po tej klasie.
To możemy mieć na przykład lornetkę, możemy mieć na przykład lornetkę i wtedy jak nauczyciel stoi do nas plecami, przez lornetkę odczytujemy.
Dużymi jakimiś znakami. Rozumiem. No ale jak się nagle odwróci, zobacz lornetkę, to co mówimy wtedy? Jak to tłumaczymy, że trzymamy w rękach to coś?
Mówimy, że mamy słaby wzrok i zalecił nam teraz lekarz, żebyśmy nie nosili okularów, tylko chodzili z lornetką.
Rozumiem. Jeszcze zna pan jakiś sposób ciekawy? Na ściąganie?
Tak. Jeszcze jest jednym ze sposobów jest na przykład umieszczenie ściągi w zegarku i odczytujemy sobie z zegarka wtedy wszystko to, co nam jest potrzebne.
Rozumiem. A czy uważa pan, że ściąganie jest uczciwe? Czy to nie ma dla pana znaczenia?
To znaczy, ja osobiście myślę, że za to powinna być kara śmierci.
Rozumiem. Ja tak nie myślę. Dziękuję bardzo za ciekawą rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję państwu. Do widzenia.
Do widzenia.